USA, rozpłakał się na wizji poruszająca reakcja Vana Jonesa na informację o wygranej Joe Bidena. Dzisiejszego poranka łatwiej być rodzicem, łatwiej być ojcem. Łatwiej powiedzieć dzieciakom, charakter się liczy, mówienie prawdy się liczy, bycie dobrym człowiekiem się liczy, mówił Van Jones, komentator CNN i były doradca prezydenta Baracka Obamy, komentując doniesienia o wygranej kandydata demokratów Joe Bidena w wyborach prezydenckich w USA. Reakcja czarnoskórego Vana Jonesa była pełna emocji. Dzisiejszego poranka łatwiej być rodzicem, łatwiej być ojcem. Łatwiej powiedzieć dzieciakom, charakter się liczy, mówienie prawdy się liczy, bycie dobrym człowiekiem się liczy, mówił Jones, poproszony o komentarz do nieoficjalnych wyników wyborów w USA. Dziś jest łatwiejsze dla wielu ludzi. Jeśli jesteś muzułmaninem w tym kraju, nie musisz się martwić, że prezydent cię tu nie chce. Jeśli jesteś imigrantem, nie musisz się martwić, że prezydent się cieszy, gdy twoje dziecko zostało zabrane i odesłane z powrotem bez żadnego powodu, mówił, a po jego policzkach płynęły łzy. Nie mogę oddychać. To nie był tylko George Floyd. Było wielu ludzi, którzy czuli, że nie mogą oddychać, dodał. Dalej mówił o strachu o najbliższych, jaki towarzyszy czarnoskórym Amerykanom. To dla nas naprawdę ważne, że możemy zaznać trochę pokoju, stwierdził. Chcę, żeby moi synowie to widzieli, mówił, patrząc wprost w kamerę. Łatwo iść na łatwiznę i pozbyć się tego tematu. Ale to wraca. Przykro mi z powodu tych, którzy przegrali, dla nich to nie jest dobry dzień. Ale dla wielu ludzi to dobry dzień, powiedział.